Cześć. Od dłuższego czasu chodziło mi po głowie, żeby nagrać kilka filmików o powtarzających się problemach w dniu ślubu. Jak już jestem operatorem kamery, fotografem i montażystą, często rzucają mi się typowe niedociągnięcia w dniu ślubu, które potem przekładają się na gorszą jakość filmów i zdjęć. Oczywiście nie ogarniam tego sam. Kiedy robimy dla Was filmy i zdjęcia, jestem z drugą częścią zespołu Greyhorsefoto, którą jest moja żona Katarzynka, która również zajmuje się fotografią. Naszym głównym zadaniem jest przede wszystkim zrobienie dla Was wspaniałej pamiątki na wiele lat i pokazanie jak największej ilości emocji, które towarzyszyły Wam w dniu ślubu. Nazywam się Kamil Siwek, fotografią ślubną zajmuję się od 4 lat i chciałbym Wam opowiedzieć, na co powinniście zwrócić uwagę, organizując przygotowania ślubne i pierwsze Wasze spotkanie, czyli First Look. Ok, na początek może kilka spraw organizacyjnych. Kiedy szukać swojego fotografa ślubnego? Najlepiej około 1,5 roku przed własną ceremonią. Macie już swój termin? Znaleźliście salę weselną, poszukajcie dopiero wtedy fotografa. Ile trwają przygotowania w dniu ślubu? My zazwyczaj fotografujemy 3 godziny przed ceremonią, tak żebyśmy mogli na spokojnie przyjechać, rozpakować się, zrobić fajny materiał i żebyśmy mieli jeszcze chwilkę czasu na dojechanie do kościoła. No i najważniejsze, na czym powinniście się skupić w dniu ślubu? Oczywiście, że na sobie. Jest to jedyny taki dzień i przeżyjcie go naprawdę z uśmiechem na ustach. Przede wszystkim uśmiechajcie się dużo, cieszcie się z tego całego dnia i wcale się nie przejmujcie, że coś nie przyjechało albo coś się nie udało załatwić. Zapewne goście nawet nie zauważą, że czegoś brakuje, a Wam będzie zajmowało to całą głowę. Nie przejmujcie się absolutnie wcale. Przecież nie chcielibyście przeżyć całego wesela z popsutym humorem, tylko dlatego, że jakiś drobiazg nie wypalił. Ok, zacznijmy wreszcie ten dzień ślubu. Najpierw parę słów do Was, przyszłe panny młode. Szukając salonu fryzjerskiego lub makijażystki, weźcie pod uwagę ilość stanowisk. Jeśli wybierzecie salon z jednym stanowiskiem, możecie liczyć na więcej luzu i spokoju oraz na to, że podczas zdjęć po prostu nikt nam nie będzie przeszkadzał. Przy wyborze dużego salonu z wieloma stanowiskami pomyślcie o tym, że możecie w tym samym salonie zamówić również usługi dla mamy, dla starszej, żebyście były wszystkie razem. Wtedy mamy więcej możliwości do zrobienia zdjęć bardziej reporterskich, pokazujących Waszą interakcję i to, jak się cieszycie z tego wszystkiego. Przy wyborze dużego salonu weźcie pod uwagę to, że razem z Wami w jednym czasie może przygotowywać się również świadkowa i mama. Oczywiście jadąc na makijaż, nie pojedziecie na niego w sukni ślubnej.
Wybierzcie jednak ubranie, które nie będzie się rzucało w oczy, nie będzie odciągało uwagi. Aha, no właśnie, no i jeszcze jedno. Jadąc na makijaż, weź sobie zdjęcie sukni ślubnej, bo często pudrowany jest też dekolt i inne odsłonięte miejsca. Po tym, jak makijażysta zrobi z Was prawdziwą gwiazdę Hollywood, możecie zacząć się ubierać. Jak to bywa we własnych czterech kątach, w wielu miejscach znajdują się jakieś różne niepotrzebne rzeczy, które potem na zdjęciach mogą wyglądać dosyć niekorzystnie, no a oczywiście ta pamiątka zostanie z Wami na wiele lat. Dlatego na czas zdjęć i filmów przygotujcie sobie mieszkanie lub przynajmniej jeden pokój, w którym nie będzie zbyt dużo drobiazgów, które będą rzucać się w oczy. Przede wszystkim minimalizm bardzo dobrze wygląda na zdjęciach, no i jest on ponadczasowy. Nie mówię oczywiście o tym, żebyście wynosili szafę i łóżko, ale pozbycie się niepotrzebnych rzeczy na pewno o wiele lepiej będzie wyglądać na zdjęciach. No i jeszcze jedna rada dla panów. Jeśli macie jakieś problemy skórne, wypryski, dajcie się trochę podmalować. Na zdjęciach nie będzie widać, że byliście malowani, a będziecie o wiele lepiej wyglądać. Świetnym pomysłem, gdy nie mieszkacie już w miejscowości, w której bierzecie ślub, jest wynajęcie apartamentu w mieście lub wykorzystanie do tego apartamentu na waszej sali weselnej. Zresztą często dostęp do apartamentu na sali dostajecie w cenie wynajmu. Oczywiście jeśli śpicie w apartamencie parę dni przed ślubem, pamiętajcie o tym, żeby pozbyć się wszelkich kartonów po butach, folii po garniturze oraz kabli od ładowarek, które również zaburzają ład na zdjęciach. Aha, jeszcze jedno. Macie małe mieszkanie, ale za to dostęp do ogrodu? To świetnie się składa. Przygotowania równie dobrze możemy zrobić w ogrodzie. Jest to świetna alternatywa, która będzie wyglądać o wiele lepiej na zdjęciach i filmach. Po przygotowaniach przychodzi nareszcie czas, kiedy pan młody zobaczy po raz pierwszy pannę młodą. Oczywiście świetnym pomysłem jest zaaranżowanie tej chwili w ogrodzie. Jest to specjalna chwila dla pana młodego, bo w końcu pierwszy raz zobaczy swoją ukochaną w dniu ślubu. Możecie oczywiście spotkać się w ogrodzie sami, bez reszty gości. Jest to świetny pomysł, żeby nacieszyć się chwilę sobą jeszcze przed ceremonią, a przy okazji zrobić kilka pięknych zdjęć plenerowych. Po tak zwanym first looku zostało nam jeszcze błogosławieństwo. Jest to szczególny czas dla rodziców, którzy pragną pobłogosławić Was i życzyć Wam wszystkiego najlepszego. Kochani, jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie przygotowań, napiszcie je w komentarzach pod spodem. Na następnym filmie postaram się przygotować typowe problemy, które związane są z przyjazdem do kościoła i samą ceremonią. Trzymajcie się.